Pewnego dnia młody chłopak o imieniu Kamil postanowił, że wyruszy na rowerze w poszukiwaniu przygód. Zawsze marzył o tym, by odkrywać nowe miejsca, a jego rodzinna wieś wydawała się zbyt mała na wszystkie jego wielkie pomysły. Ruszył w stronę lasu, o którym krążyły legendy. Ludzie mówili, że jest tam ukryta stara chata, w której przed laty mieszkał pustelnik. Po godzinach jazdy Kamil nagle zobaczył ścieżkę, której wcześniej nie znał. Zszedł z roweru i poszedł pieszo. Serce biło mu szybciej z podekscytowania. W głębi lasu, między drzewami, rzeczywiście znalazł zarośniętą starą chatę, ale to, co odkrył w środku, zaskoczyło go jeszcze bardziej. W rogu chaty stał stary dziennik, a obok niego mapa z zaznaczonym miejscem gdzieś głęboko w lesie. Był tam zapis ehm, znajdź to, co ukryte, a świat cię nagrodzi. Bez wahania ruszył dalej, trzymając się mapy. Po długim poszukiwaniu dotarł do polany, gdzie w ziemi znajdowała się stara skrzynia. W środku nie było jednak skarbów, a list od pustelnika: prawdziwa nagroda to odwaga i ciekawość, które cię tu przyprowadziły. Teraz wiesz, że jesteś gotowy na wszystko, co przyniesie ci życie. Kamil wrócił do domu nie z bogactwem, ale z poczuciem, że odkrył coś cenniejszego, siebie samego.